Jest druga połowa dziewiętnastego wieku. Warszawa pod zaborami oddycha ciężko, ale Plac Zamkowy właśnie odzyskał przestrzeń, jakiej wcześniej nie znał. Dawne mury i zabudowania obronne są już tylko wspomnieniem. Miasto otworzyło się na ruch, handel i codzienne życie. Tam, gdzie kiedyś było ciasno i mrocznie, teraz rozciąga się szeroki plac. Bruk drży pod kołami wozów, a powietrze przecinają dźwięki miasta. Stukot podków, nawoływania dorożkarzy, rozmowy spacerowiczów. W samym sercu placu stoi ona, kolumna Zygmunta trzeciego Wazy. Wzniesiona jeszcze w siedemnastym wieku, w dziewiętnastym stuleciu przeżywa swoją drugą młodość. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piątym do tysiąc osiemset osiemdziesiąt siódmego przechodzi gruntowny remont. Wymieniony zostaje trzon, wzmocniona konstrukcja, całość dostosowana do nowoczesnej, coraz cięższej Warszawy. To już nie tylko symbol władzy królewskiej. To punkt orientacyjny miasta w epoce tramwajów konnych i przemysłowego tempa życia. Plac Zamkowy jest teraz jednym z najważniejszych węzłów komunikacyjnych stolicy. Przez plac przejeżdżają tramwaje konne. Powolne, ale regularne, sunące po szynach między pieszymi i dorożkami. Ruch jest gęsty, chaotyczny, żywy. Nad wszystkim góruje wiadukt Pancera, inżynieryjna duma Warszawy, gotowa od połowy dziewiętnastego wieku. Monumentalna konstrukcja prowadzi ruch w dół, ku Wiśle i dalej, na most Kierbedzia, pierwszy stały most łączący oba brzegi miasta. To tutaj Warszawa staje się nowoczesna. Gdybyś stanął tu około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, zobaczyłbyś miasto znane z kart lalki, eleganckich mieszczan, urzędników w cylindrach, kobiety w sukniach sunące po bruku. Być może właśnie mija cię zamyślony Stanisław Wokulski, znikając w stronę krakowskiego przedmieścia. Plac Zamkowy jest wtedy salonem Warszawy. Miejscem spotkań, interesów, plotek i marzeń. Tu wielka historia imperiów miesza się z codziennym życiem miasta pod zaborami. Nie ma już murów obronnych. Jest za to widok, który, mimo burzliwej historii, przetrwa do naszych czasów jako jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w Polsce. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki za obejrzenie całości.